Ponad 250 osób wzięło udział w otwartych zawodach sportowo-pożarniczych w Miejscu Odrzańskim. Na boisku rywalizowało ze sobą 25 drużyn z trzech powiatów.
To już jest drugie zawody organizowane w ramach Marszałkowskiego Budżetu Obywatelskiego. Dzięki temu pozyskujemy sprzęt, który jest wykorzystywany na zawodach. Dzięki temu jest podnoszona ranga w naszym województwie. No i młodzież może ćwiczyć, ma sprzęt, na którym może się przygotowywać do zawodów. Na zawodach powinno być 25 drużyn, przyjechali z trzech powiatów: powiat kędzierzyńsko-kozielski, oleski oraz strzelecki.
To naprawdę duże przedsięwzięcie. Wiele jednostek bierze udział, co nas bardzo cieszy, tym bardziej, że jest to na terenie gminy Cisek. Co jest najlepsze? Najlepsze jest zaangażowanie tych najmłodszych. Tutaj niedawno przechodziła dziewczynka w wieku 4 lat. To co cieszy. Dzieci łapią bakcyla i mam nadzieję, że wykorzystają to w życiu dorosłym.
Zawody zorganizowano w ramach projektu z budżetu obywatelskiego województwa opolskiego.
Serce rośnie, mówiłem na wstępie, jak zabierałem głos, że patrząc na taki zespół, a szczególnie na tą młodzież, która jest tak ochoczo nastawiona do nie tylko do tych zawodów, bo to jest przecież też uczenie się służby na co dzień, trudnej służby w Ochotniczej Straży Pożarnej, która niesie pomoc ludziom i oni z takim zapałem, entuzjazmem, z taką ochotą biorą udział w tym, angażują się, widać te emocje takie pozytywne, a jeżeli my możemy do tego przyłożyć rękę i wspomóc, finansując takie przedsięwzięcia, zawsze nam będzie bardzo miło i zawsze będziemy tego typu działania wspierać.
W zawodach wzięły udział zarówno młodzieżowe i dziecięce drużyny pożarnicze, ale także seniorskie.
Na pewno integrują ze sobą wszystkich członków.
Poznajemy się inne drużyny, no, podpatrujemy innych, jak to jest, jak szkolimy, właśnie doszkalamy się wszystko.
No. Szkolimy się przy tym.
No i
I to jest przede wszystkim fajna zabawa, nie?
zabawa, radość.
Takie oderwanie od rzeczywistości, można nawet powiedzieć.
Do pokonania były tory z różnymi konkurencjami. Niektóre wymagały sprytu, inne szybkości i sprawności fizycznej.
Oceniana jest najogólniej mówiąc jakość wykonania zadania oraz czas wykonania. Zwycięży drużyna, która sumę punktów za czas oraz punktów karnych będzie miała najmniejszą.
A który punkt jest najbardziej taki wymagający?
W kategorii seniorskiej jest to tutaj łączenie linii stawnej. Można najwięcej punktów karnych tu zdobyć w cudzysłowie, i można najwięcej czasu stracić. Teraz w drużynach młodzieżowych takim najtrudniejszym elementem to jest to, co widzimy tutaj, stanowiska nalewaków i stanowiska węzłów.
Tor numer 2. A na torze numer 1 u seniorów przygotowuje się drużyna męska OSP Cisek. Tor numer 1 OSP Cisek, przygotowują się na torze numer 1.
Najtrudniejszym chyba jest zadaniem węzły, a takim najprościejszym no to przebiegnięcie toru. To jest takie najprościejsze.
To nie są moje pierwsze zawody tutaj. Tu są moje chyba trzecie dopiero.
I czym są dla ciebie takie zawody, powiedz? Tak jak dzisiaj.
Dla mnie głównie zabawą i też rywalizacją oczywiście. Trzeba bardzo mocno w grupie funkcjonować. Bo jak nie masz grupy, nie masz zorganizowanej jej, nie rozumiesz jej, co oni mówią, to nie da się tak normalnie pobiec.
Czyli trzeba jednym językiem do siebie.
Tak, trzeba jednym językiem.
A wy jesteście zgrani?
Dosyć tak.
Organizować warto dlatego, żeby popularyzować przede wszystkim ochronę przeciwpożarową w środowisku lokalnym, ale też po to, żeby gdzieś tam odciągnąć młodzież, ale też osoby starsze, mam na myśli tutaj zarówno grupę męską, jak i damską, od codziennych obowiązków, ale też w dobie pandemii, żeby gdzieś tam się troszeczkę rozruszać, ale też, żeby przede wszystkim kultywować tą sprawność fizyczną w środowisku strażackim.
Myślę, że są bardzo ważne, nawet widać po ostatnich zawodach krajowych, na których były nasze drużyny młodzieżowe na przykład i zajęły zarówno chłopięca, jak i dziewczęca drużyna zajęły miejsce na podium.
Ochotnicza Straż Pożarna w Miejscu Odrzańskim to zespół osób niezwykle zaangażowanych w swoje działania. Projekt z budżetu obywatelskiego pomógł rozwinąć pasję strażaków i pozyskać sprzęt niezbędny do zawodów.
W każdej naszej gminie wiejskiej mamy naprawdę prężnie działające ochotnicze straże pożarne, ale tutaj akurat miejsce odrzańskie jest szczególne z racji tej drużyny, która odnosi bardzo wiele sukcesów na terenie Opolszczyzny, ale i również kraju. Ale ja powiem tak, jest dobry klimat, świetni ludzie, to można naprawdę wiele zrobić, a tutaj jest to najlepszy właśnie przykład tej właśnie wspólnego działania, gdzie władze lokalne, samorządowe wspierają tą inicjatywę oddolną i o to chodzi.
Zawody strażackie w Miejscu Odrzańskim były okazją do integracji drużyn pożarniczych, ale także do zabawy. Sprawdzenie swoich umiejętności i praca zespołowa zaowocują coraz lepszymi wynikami.